A czy duże jest zainteresowanie cmentarzyskiem zapomnianych książek? Sprawdzimy to już teraz. Wybrał się tam nasz reporter Kuba Sito. Kubo, czy wielu moli książkowych czeka na otwarcie cmentarzyska?
Jak najbardziej, tym bardziej, że ja miałem tę okazję, że mogłem wejść do jeszcze pustego cmentarzyska książek, przyjrzeć się temu, co znajduje się na, tutaj na regałach. A tych książek jest tutaj naprawdę mnóstwo. Czekają oprócz tego, e, proszę Państwa, specjalne torby, które każdy z oczekujących otrzyma. Będzie mógł je wypełnić po brzegi. Torba nie jest mała, proszę Państwa. O, proszę bardzo. Żeby nie było, jest ogromna. I każdy będzie mógł taką torbę wypełnić i wynieść stąd wszystkie możliwe książki. Przed chwilą również byłem świadkiem tego, że ktoś przyniósł swoje książki, aby je tutaj oddać. Czy często tak ludzie robią? To już pytanie do pana Waldemara Szatanka, organizatora Cmentarzyska Książek.
Bardzo często, właściwie bardzo dużo telefonów odebraliśmy. Nawet w pewnym momencie zaczęliśmy się bać, czy, czy akcja nie będzie miała odwrotnego skutku, że zamiast rozdać książki, to tych książek nam przybędzie.
No proszę bardzo, rzeczywiście, możemy to pokazać. Książek jest tutaj sporo, najróżniejsze. A to jest tylko krypta jaka?
Historii.
Czyli tutaj znajdziemy wszystkie historyczne. Proszę bardzo, encyklopedia muzyczna, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Lech Wałęsa, Droga Nadziei. E, cóż tu jeszcze ciekawego mamy? Od września do maja na przykład. Centralny Ośrodek Metodyczny. To musi być naprawdę bardzo stara książka. Zerknijmy na rok wydania. osiemdziesiąty dziewiąty. E, znalazł pan tutaj jakieś perełki?
Przede wszystkim znalazłem kilka ciekawych książek z dedykacjami, z jakimiś pieczątkami nieistniejących zakładów pracy, podziękowania za kolonie. Ja strasznie lubię takie smaczki, ale przede wszystkim bronię się przed patrzeniem na te książki, bo boję się, że nic bym wtedy nie oddał, tylko wszystko chciałbym zatrzymać.
No właśnie, oczekujących jest również sporo. Ja chcę to Państwu pokazać. Postaram się wydostać w tym momencie na zewnątrz. Za te szklane drzwi wypuszczę najpierw operatora. Proszę bardzo. Kolejka, można powiedzieć, gigantyczna. Dzień dobry. <laughs> Za czym tutaj wszyscy stoicie? Kolejki jak za P R L-u niemalże.
Za książkami.
No właśnie, czego spodziewacie, co, co spodziewacie się przede wszystkim tutaj znaleźć?
Ja książki historyczne.
A która krypta interesuje przede wszystkim?
No historia.
Historia, czyli ta pierwsza, dobra, teraz przechodzę do kolegi. Kolega?
Myślę, że też historia, ale też poezja, coś w ten deseń.
Aha, czyli będzie można przejść nieco dalej. Ja spróbuję, o, spróbujmy przejść nieco dalej, dlatego że ta kolejka jest naprawdę gigantyczna. Można powiedzieć, że przerasta e, najśmielsze oczekiwania organizatorów. Dzień dobry, do jakiej krypty chcą Państwo zajrzeć?
Ja chętnie zajrzałabym do poezji i do literatury pięknej.
A czegoś konkretnego pani szuka?
Właściwie nie. Może ucieszyłabym się, gdyby były jakieś książki z zakresu teorii muzyki też.
O, ja nawet taką jedną zauważyłem, encyklopedia muzyki <laughs> P W N-u.
Mógł zaklepać.
No dobrze, zaraz postaram się tę książkę gdzieś tam na bok odłożyć, żeby trafiła jednak w ręce. Niektórzy oczekując nawet czytają książki. Co pan czyta?
A
Stasiuka książkę.
Stasiuka, czy może e, są jakieś konkretne oczekiwania co do książek, które znajdzie pan tam w środku?
Mm, Nie, ale myślę, że fajnie by było znaleźć filozofię.
Filozofię. No, z tego co wiem, coś z filozofii jest, czy coś konkretnego?
Mm, Współczesną najbardziej.
Widziałem tam Władysława Tatarkiewicza.
<laughs> Tak, ale ten tytuł akurat mnie najmniej interesuje z całej filozofii.
Najmniej jednak. E, No dobrze, zatem wracamy do krypty książek. Ja spróbuję sprawdzić, e, co jeszcze się tam znajduje. Opuszczam tę gigantyczną kolejkę. Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Wracamy do środka. Zainteresowanie naprawdę e, ogromne. Filozofia.
Jest taki cały dział akademicki, naukowy, można powiedzieć, że największy. Oczywiście jest tam nie tylko filozofia, ale i książki techniczne, i socjologia, i psychologia, no wszystko to, co, co rozumiemy pod takim szerokim pojęciem.